No to cześć wszystkim. <clears throat> Witam was na tym live'ie <clears throat> z losowania. O, dobrze. Może weźmy sobie tutaj to wszystko. O, dobrze. Poczekajmy, aż może trochę więcej osób będzie. Jeszcze możecie właśnie... Macie czas, chwilę jeszcze. Możecie się dopisać, komentarz napisać i będziecie brani właśnie także do konkursu. Dobrze. Już za chwilę zaczynamy. Dobrze. Tak więc uwaga, kręcimy. Mamy tu wasze wszystkie niki, tak więc zaczynamy. Uwaga, i kto dostanie właśnie tą grę? I dostanie ją Adrfik dwadzieścia cztery. Zapraszam, y, jak chcesz odebrać grę, to napisz do mnie na mailu. Wszystko, mail jest w opisie, w sensie w informacjach na kanale. No, więc Adrfik, jesteś zwycięzcą. Następny konkurs będzie na, na sto subskrypcji na kanale, tak więc jak chcecie konkurs, to raczej szybko w miarę powinniście wbić. Tak więc słuchajcie, w tym live to już wszystko. Widzimy się następnym razem pewnie w odcinku. Tak więc dzięki za udział i no, wbijajcie suby, to będzie kolejny konkurs. Do następnego.